Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Najnowsze wydanie magazynu LEGO City jest już w sprzedaży, a to już jest numer 10 w tym roku. Cena dalej ta sama, 14,99. A w tym magazynie dostajemy taką oto unikatową kartę T-Rex kontra Triceratops, edycja limitowana. Dostajemy też fajny zestaw LEGO, o którym zaraz Wam opowiem i oczywiście rozpakujemy go sobie. No i oczywiście dostajemy ten magazyn. Także zapraszam Was na tą recenzję. Jeszcze zanim zaczniemy, to przypominam tylko, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to proszę zróbcie to, dawajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze, to naprawdę napędza mnie do dalszej pracy. No dobra, ale to tyle i zacznijmy sobie jak zwykle od figurki. Powiem Wam szczerze, i mi się podobają właśnie takie figurki, jeżeli chodzi o LEGO City. Nie chodzi tu o to, że jest tu mało czy dużo klocków, ale chodzi tu właśnie o takie rzeczy jak na przykład taki skorpion. To są według mnie takie unikatowe klocki, które rzadko można zdobyć, no chyba że w jakichś dużych zestawach. Raczej się takich rzeczy nie kupuje. Albo chociażby taka oto skrzynia. No niby nic takiego, ale w ilu zestawach można ją kupić? Bo jeszcze chodzi, jeżeli takie złoto czy takie diamenciki, to jeszcze można dostać. Także jest tu kilka naprawdę fajnych rzeczy, które mi się podobają w tym malutkim, malutkim, bo malutkim zestawie. Założymy tą torbę, mam nadzieję, że ja to zrobię dobrze. Ok, jest głowa, jest kapelusz. I jest jeszcze bardzo duża lupa. Nie rozumiem tylko trochę w zestawie tej lupy. Wow, bo to jest jednak poszukiwacz przygód. Więc po co mu ta lupa? Ale patrzcie, ona rzeczywiście powiększa. O, to jest bardzo ciekawe. No to tutaj na plusik. Muszę powiedzieć, jest to rzeczywiście lupa powiększająca, a nie jakaś zabaweczka. Ale popatrzcie, naprawdę bardzo fajnie wykonany jest ten nasz poszukiwacz przygód. O, tu go może docisnę. Ma taką jeszcze torbę. No, właśnie takie zestawy mi się podobają. Niby nic, ale jednak takie dosyć unikatowe. To odkładamy na bok, kartę już Wam pokazywałem i przejdźmy sobie do recenzji magazynu. Magazyn jest bardzo ciekawy, opisuje on przede wszystkim tego naszego tutaj bohatera, albo chociażby też mamy tutaj następne akta bohaterów i profil Gabi to kamera. Czyli to jest to oczywiście reporterka, która przeprowadza różnego rodzaju wywiady. I tu ta gazeta zaczyna się dosyć ciekawie, ponieważ już się zaczyna pierwszymi jakimiś poszukiwaniami skarbu prowadzonymi przez naszego bohatera. Mamy też komiks. Komiks jest dosyć obszerny, bo ma aż 14 stron. Jest też instrukcja do składania, ale jak widzieliście, jest bardzo prościutki ten zestawik do poskładania. Założę się, że nie będziecie potrzebować instrukcji.
Komiks, tak jak mówiłem, bardzo duży, 14 stron, przerywany właśnie takimi różnymi zagadkami związanymi właśnie z dżunglą, z poszukiwaniem skarbów. Także dosyć fajna zabawa. Mamy też plakaty. Proszę, już Wam pokazuję plakat. Plakat numer 1 jest taki. Uśmiechnięty ten nasz poszukiwacz. Przebija się przez ścianę, chyba trzeba będzie podnieść troszeczkę tak kamerę. I drugi plakacik, proszę bardzo. Bo tutaj to Indiana Jonesa przypomina, ale w sumie z batem mogli ten bat też dorzucić. To też by było fajnie, nie? Jakbym miał ten bat. Dalej mamy jeszcze kolejne, słuchajcie, tutaj zagadki, które możecie rozwiązywać. I słuchajcie, popatrzcie, azyl w dżungli. Mamy tu kilka fajnych zestawów Lego. Na przykład kład ratowników dzikich zwierząt. To są 74 klocki. Albo obóz ratowników dzikich zwierząt. Popatrzcie, z motor, różnego rodzaju zwierzęta. Fajne zestawy, naprawdę super. Jeżeli chcielibyście na przykład zbudować taką małą właśnie mały obóz w dżungli, albo jak oni tutaj nazwali azyl w dżungli, no to właśnie te zestawy można tu ze sobą połączyć. Nie wiem tylko, czy ten tutaj, to co jest tu, też wchodzi w ten zestaw obozu ratowników. Prawdopodobnie tak, bo tu jest aż 500 klocków. Popatrzmy, że bez obaw, żadne zwierzę nie będzie tutaj głodne. Oddany zespół jest zawsze gotowy do pomocy. W domku na drzewie oraz z samolotu jest świetny widok na całą okolicę. Ciężarówka może przewozić tony żywności. Potężny dźwig ułatwia podnoszenie ciężkich przedmiotów. Czyli tak, to wszystko wchodzi tutaj w jeden zestaw, czyli mamy tutaj tak naprawdę dwa zestawy. No i dosyć fajnie to wygląda. Jeżeli tu jest też taki słoń, no to powiem szczerze, może warto się takim zestawem zainteresować. Ale przejdźmy sobie dalej. Oczywiście kończy nam się ten komiks tutaj. I popatrzcie, kolejne łamigłówki, kolejne zagadki. Możecie je rozwiązywać. <clears throat> Zachęcam Was do przeczytania komiksu. I jest też konkurs oczywiście od redakcji. Jest on dosyć prosty, bo wystarczy tylko narysować poszukiwacza skarbów w akcji i możecie wygrać. Pokazuję Wam tu z bliska 3 razy powietrzny wyścig albo jeden raz łódź podwodna badaczy oceanu. Oczywiście do tego konkursu musicie, do tego rysunku w konkursie musicie też kupon konkursowy dołączyć. Pamiętajcie, że koniec konkursu jest 5 listopada, ale nie umiem znaleźć informacji. Aha, do 5 listopada trzeba wysyłać pracę, a 10 jest ogłoszenie wyników. Także jeszcze czas jest, żeby w tym wszystkim wystartować. Kolejny numer LEGO City 5 listopada. Popatrzcie, będzie czadowa zabawka, minifigurka budowlańca ze sprzętem drogowym. No, ciekawe, chociaż wydaje mi się, że ten poszukiwacz skarbu to jest lepszy zestaw. Zastanowię się, czy warto będzie kupić ten kolejny zestaw, to znaczy magazyn. To by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Hej!